Siemaneczko wszystkim, z tej strony Szybki Banan, witam was serdecznie na W D, na Wojownikach Dusz na M S-ie. No i cóż, zaraz sobie tutaj zagramy razem. <laughs> Chyba się wita, bo biega. <laughs> Tak, siemaneczko, ziomeczki, tu Szybki Banan. Będziemy grać na W D z zabijaką. E, pozdrowisz, pozdrawiam. Dobra, e, nie przedłużając, lecimy z tematem. Wybierzmy sobie drużynę. Która to jest tura? Trzecia. No to jeszcze się da, spoko. To co, żółty? Czekajcie, przed drużyną klasa Ninja. No to tylko nią potrafię grać. Na pewno żółci? Sprawdźmy na tabie. No a tak równo prawie podzieleni. Czerwonych trochę mniej, ale ja tam z żółtym jestem przyzwyczajony mocno. Oho! Oho! No to niezły start. Przedmioty. No, nie, nie, nie. Yy, uzbrojenie. Uzbrojenie. Oj, spieprzyłem. Jakby chciał, to bym je wyjaśnił. Dobra, ale sobie zwialiśmy troszeczkę. Jest tu jeszcze? Czy zwiał? Zwiał, nie, gościu? O, jest, siedzi. Jest, jest. Ej, kolego! No i cześć, cześć, cześć. Siema, jestem Szybki Banan. <laughs> Szybki Banan. Ale nie trafił mnie? Aż sprawdzam. God. Dobra, wybacz kolego, to był mój błąd. Eee, przedmioty. Podzielimy się z chłopakami, już zebrali. Przedmioty. Przedmioty. O, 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 panie, panie! Bez takich. Bo ty jeszcze mnie, kurde, wyłożysz tu. Oho! Zobaczcie, jaki wojownik. Patrz, dobrze. Uuu, dobra, ostudźmy emocje. Tamten chyba wyjaśniony już. Aha. Sortowanko troszeczkę inne zróbmy, na spokojnie teraz. Przedmioty. Nie przedmioty, plecak, Boże, plecak cały czas chciałem otworzyć, chciałem sobie schować po prostu. Cześć. O kurczę, jak ty jesteś na tym, na rogu odpalony. No i co ty zrobiłeś, chłopie? Co to, co to była za technika w ogóle? Taki pewny siebie. To ładne przedmioty mi przyniosłeś, całego seta prawie mam, drugiego. Fajnie, zaraz sobie go ukryjemy.
Kurde, wybrałem też bardzo słabą drużynę, teraz się zorientowałem, bo mam bardzo mało punktów. Jak zauważyliście już pewnie. Dobra. No i co? Lecimy, lecimy. Może na zielonych na początek, bo trzeba kogoś tutaj... Czerwoni, czerwoni, trzech ich jest. Dobra, to może na czerwonych. <laughs> Kliknąłem coś i okno mi się <laughs> pomieszało. No spoko, Skydeck. Tak się też zdarza, no. Param, pam, pam. Jak ruszyłem myszkę, to na pulpicie. No dobra, dobra, już tam się nie tłumacz. No wiadomo, czasem się zdarza. Czasem się zdarza najlepszym. Już mogę użyć rogu, spoko. Dzięki za info. Czy ty mnie nie widziałeś? Jak ty mnie nie widziałeś, to to będzie akcja życia. On dalej nie wie, co się stało w tym momencie. On chyba myśli, że jakąś strzałę dostał. O kurde. Fuck, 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 fuck. Jest, wywalony chłop. Ale dobra, i tak czas wyjewać. O, ho, ho, ładna to strzała była. Kolego. Niezły snajper. Iha. Uhu, szybkibanan. Ty, panie, bo ty, kurde, nieźle strzelasz z tego łuku.
By the sounds I'm breathing in. Hold tight, hold tight. Chemicals collide. Hold tight,
No, chociaż może cię przechwaliłem, bo strzelamy tak samo. Nikt nikogo trafić nie może. O! Brawo. Dobra, trzeba się ulotnić. Się skampimy. I wyleczymy. Dobra. Predator idzie zabijaka. Dasz policjanta, bo często nie ma czegoś takiego jak dasz policjanta. Uczcie się taki głupot. Rank się nie dostaje za ładny uśmiech. Nie dostaje się za to, że się kupi, nie wiem, V I P a czy coś. To nie ma znaczenia. To musisz być aktywny, musisz zrobić coś dla serwera, żeby zasłużyć na rangę. To nie jest tak. E, ile do rogu? czterdzieści pięć sekund. No to trzeba przeczekać i zaatakujemy. Zrobimy drugi, drugie podejście. No, możemy otworzyć w sumie.
Make it last forever. Stop in time. Yeah, I'm surrendering. Hold tight, hold tight.
O kurczę, widzi mnie chyba.
Hold tight, hold tight, hold tight. Dripping lights paint the
Widzi mnie?
all because of you.
Zieloni zniszczeni. O, tamten dostał, dobra. To co, wbijamy, tu już będzie róg, nie? Ta, mogę używać. Ej, właśnie! Narzędzia, szybko. Switch, switch i jedziemy. Kurde, po dwa razy kliknąłem niepotrzebnie. Aj. Dobra. Próbujemy jakoś dobiec. Cześć panowie. Dobra, dawać itemy. Ile macie tych punktów? Dużo. No i lecimy normalnie. Normalnie w świecie. No chodźcie tu panowie. Jeden, drugi, trzeci. Dobra, nie ma co. A ty zaraz chyba z łanem polecisz. Dobra, koniec. Całego i tak nie, nie rozwalę, bo jeszcze dużo im zostało. Wow! Nie, szkoda. Jeszcze nie padłem? <laughs> Jeszcze myślałem, że tu wylecę jakimś cudem, ale nie, to już... To już się cudem, cudem musiało okazać. Dobra, idziemy na górę, bo chyba nas też ktoś tam leci będzie zaraz. Tak. Niezły moment, kurde. Dawać tą zabijakę, gdzie on jest? Kurde, jeszcze też padłem. Wyjaśni nas do końca? No wypadł. Zabijcie mnie, bo chcę więcej życia. <laughs> Cześć kolego. No dobrze, zabij mnie. Oj, chyba nas wyjaśnią, już tam kolejny biegnie, więc no... Nawet sobie przedmiotów nie zdążę włączyć. No kurde, już leją nas. Nie, nie, to <laughs> nie ma szans. To niebiescy G Z. Zabijcie mnie jeszcze raz. Dobra, zabijcie mnie. Jest, zginąłem. Teraz jest inna technika. My przegraliśmy, ale staram się teraz uciec. I wiecie, mimo przegrany... Kurde, już zabijaka rzucił klątwę, to już po mnie. A, goni mnie. Tak. To już jest Lipton. Mm. No i po co? No nie rób. No, szkoda. Szkoda. Liczyłem, że jeszcze sobie zagramy, wiecie, to gdzieś tam, gdzieś tam, gdzieś tam w podtle. No szkoda, gra się skończyła dość szybko. No ale dzięki za obejrzenie odcinka. Mam nadzieję, że w następnym pójdzie troszeczkę lepiej. A ja się z wami żegnam. Do zobaczenia w kolejnym. Trzymajcie się. Cześć!